Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Ciężkich Rozmów. W ramach Co Piszczy w YouTubie powstał nowy content, nowa seria, która zastąpi Co Piszczy w YouTubie, ponieważ uznałem, że ciekawostek na YouTubie jest multum. Jeśli chcecie się coś dowiedzieć, to się zawsze dowiecie na bieżąco. A dzisiaj polecimy w troszeczkę w inny content, który już mi siedział w głowie dawno. I szczerze przerobiłem go trochę, ten swój projekt, który miał być już realizowany hen, hen, hen tam wcześniej. Ale dzisiaj ruszamy w ogóle całkiem nowy contentem. Mam nadzieję, że oczywiście Wam się spodoba. Jeśli się Wam oczywiście ten content podoba i takie materiały są dla Was adekwatne i podobają się Wam, to oczywiście mordeczko zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, czyli subskrybuj plus dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych nowych materiałów. Zostawić oczywiście łapeczkę w górę dla zasięgu, aby nie przegapić yy, i dać po prostu troszeczkę zasięgu temu materiałowi, aby trafił po prostu do jak największej rzeszy osób, która jest zaciekawiona tematem. A dzisiaj yy, odcinek ciężkich rozmów jest naprawdę, naprawdę ciekawy. Mam nadzieję, że wielu z Was yy, na pewno jest zainteresowany już po samym tytule. I mianowicie dzisiejszy pierwszy temat: czym jest YouTube i jak na nim zacząć.
Nice.
A więc, moi drodzy, pewnie każdy z Was yy, ogląda YouTube'a, może coś tworzy na YouTubie, albo próbuje, albo chce zacząć na, na YouTubie, ale tak naprawdę myśli,
Hmm, jak sobie zacząć na tym YouTubie?
jak to w ogóle ten YouTube działa, jak ten YouTube w ogóle rozwinąć swój pierwszy filmik, żeby chociaż miał sto wyświetleń, yy, tak jak to było w moim przypadku, kiedy po pierwszych powiedzmy dwudziestu czterech godzinach od opublikowania mojego pierwszego filmu oficjalnego na kanale było sto wyświetleń i to mnie bardzo zmotywowało i popchało do dalszego działania. A więc, moi drodzy, po pierwsze trzeba sobie zdefiniować, czym jest YouTube. Tak naprawdę wielu z Was po prostu sobie siedzi na tym YouTubie i grzebie w tym YouTubie, ale tak naprawdę sobie nie, nie zdajecie sprawy, czym naprawdę jest YouTube. No każdy z Was wie, że YouTube to są, że tam są filmy, są filmiki i różne treści. Ogólnie tak. YouTube sam, sam sobie jest platformą, gdzie właśnie y, ludzie z całego świata, bo nie tylko mówię o naszym kraju, ale z całego świata, udostępniają filmy. Filmy te mają różną treść, różny content, bo każdy kanał ma y, swój jakiś określony wizerunek, określony content, y, czego się trzyma dany twórca. A więc y, sam YouTube jest po prostu platformą, gdzie się wrzuca filmy. To każdy już z Was wie.
Kolejnym aspektem tego dzisiejszego odcinka jest to, że na, aby na YouTubie w ogóle cokolwiek zacząć nagrywać, to przede wszystkim podstawa jest sprzęt. Dobry sprzęt, dobra po prostu... No, jak wiecie, na, na YouTubie przydatny jest sprzęt, tylko zależy od ten sprzęt i jakość i wszystko zależy też od jakiego rodzaju kanału y, chcecie w ogóle zacząć, albo na, po jakiej płaszczyźnie y, chcecie wędrować przez YouTube'a. Bo mamy dwie płaszczyzny YouTube'a, czyli y, płaszczyznę vlogerską, czyli nagrywacie tylko vlogi i nie nagrywacie nic innego, albo łączycie, mieszacie y, vlogi z grami czy tak dalej. To potrzebujecie i dobry komputer, mikrofon, statyw, no po prostu wszystko takie naj, naj, naj. Dobry, dobrą kamerkę internetową albo kamerę, jak macie, żeby była dobra jakość tej kamery. kamery. No moja kamerka sportowa, no to którą teraz nagrywam i dzięki mnie, mnie, mnie ją widzicie, mnie właśnie te, dzięki tej kamerce. Ale i to jakieś tam moje standardy, ona jest y, dobra. Y, dalej mówiąc, y, drugim aspektem, kolejną płaszczyzną właśnie jest typ na przykład kanału gamingowego. Na kanale gamingowym oczywiście taki typowy youtuber gamingowy, czy na przykład taki ja, yy, na czym się musiałby skupić? No przede wszystkim jeśli chcecie yy, zacząć, yy, może skupmy się na tych podstawowym yy, płaszczyźnie, jakim właśnie jest dość częsty content gamingowy. Dużo twórców YouTube'owych yy, zaczyna sobie w ogóle od gier i potem uznaje, że może jednak to nie jest jego domeną i wybiera właśnie jakiś taki luźny, lifestyle'owy yy, sposób przedstawienia siebie, yy, swojego kanału. Więc załóżmy, że wybieracie opcję gamingową i chcecie zostać youtuberem, typowo graczem, który nagrywa gry, let's play z gier. A więc przede wszystkim podstawą jest ta, podstawa jest taka, jak zaczynacie na YouTubie, żeby przede wszystkim materiał z gry nie był za długi. To znaczy, że no max, tak jak ja, to też zależy od gry, bo trzydzieści minut to zależy też jaka gra i, i tak dalej. Może być trzydziestominutowy odcinek, byle że to nie było czterdzieści do pięćdziesięciu minut, ponieważ im dłuższy materiał, tym widz już y, ucieka bardziej i nie, i nie ogląda już waszych treści. Więc wasze treści gamingowe, czyli z gry, muszą być tak adekwatne, tyle, tyle tego czasu musicie poświęcić na nagranie, byle żeby wasz widz został na przykład do końca. Jeśli chcecie naprawdę, żeby został do końca, to poświęćcie na nagranie materiału max dwadzieścia minut do trzydziestu góra, ponieważ Yy, na przykład załóżmy, że gracie w Outlasta. Outlast jest taką grą, gdzie po prostu yy, można sobie to fajnie zrobić, taką fajną serię. Yy, są takie właśnie gry, gdzie można sobie zrobić, że Gdzieś tam coś tam robicie i nagle puf, ucina się materiał i widz, tak po prostu tworzycie, montujecie materiał, tak wszystko robicie, żeby widz czekał, jak, jakby, tak jakby oglądał serial na Netflixie, żeby po prostu było nagle, nagle jest i puf, ucina się. Czy tak jak w Minecrafcie coś, macie jakąś przygodową serię i nagle puf, ucina się materiał, jakieś przejście czy coś takiego, co sygnalizuje, że już jest koniec materiału i że widz po prostu nagle ogląda się tak zaciekawiony i nagle puf, o kurde, skończył się odcinek i takie czeka na następny. Właśnie o to chodzi, żeby widz po obejrzeniu pierwszego odcinka waszego był skłonny, żeby chłonąć dalej, żeby iść dalej w, i oglądać waszą serię z danej gry, czy w ogóle z czegokolwiek. I właściwie wszystko, żeby miało na przykład ileś tam tych z gier, to na przykład musicie po prostu robić takie ciągi, że nie wiem, podzielić sobie tę te, te grę na kilkanaście odcinków i tak dalej. No, to mamy już, przy, jeśli chodzi o omówiony kanał gamingowy, więc kanał gamingowy składa się z tego, żeby przede wszystkim mieć y, dobry komputer,
O nie! Jesteśmy zgubieni.
ponieważ gry, jak wiecie, w dzisiejszych czasach mają dość spore wymagania, to jest, y, tego się nie oszukujmy. Przede wszystkim ważne jest to, aby gracz, jeśli na przykład y, też musi mieć y, dużo, dużo właśnie y, jakichś mm, jakichś no, fajnych, fajnych po prostu rzeczy, które mu ułatwiają grę, nie wiem, no myszka taka, która mu po prostu w dłoni leży dobrze, bo zależy też od gry, na przykład w Counter Strike'u myszka jest znacząca też, na przykład. Klawiatura, to tak wiecie, klawiatura na klawiatura, no ale komu jak lepiej, nie siedzi tam, czy to w dłoni ta mysz. I przede wszystkim ważne to wasz, wasz yy, odbieracz dźwięku, czyli mikrofon. Mikrofon to nie może być jakiś taki, żebyście go wyjęli za przeproszeniem z tyłka, jak to dzisiaj powiedziałem w farmingu, yy, zapowiadając tą serię, bo serio, mikrofon musi być przede wszystkim dobry. Ja nie mówię, żebyście kupowali za jakieś, yy, ja nie wiem, no Behringery za siedem stów, czy nawet za, za tysiąc złotych mikrofony, bo znaczy wiadomo, cena nie zawsze mówi za, za jakość, to, to już się o tym przekonałem. Na przykład jak pamiętacie moje początki, to miałem słuchawki z Roccata za dwie, za dwie stówki i powiem wam szczerze, mikrofon, za, yy, mikrofon, yy, no słuchawki z mikrofonem za dwie stówki nie oddały tego wam, powiem wam, yy, jakiegoś wielkiego szumu, wielkiego halo. Tak jak na przykład słuchawki tra Tracera, Trackera, czy jakoś tak, z, za siedemdziesiąt złotych. Te słuchawki za siedemdziesiąt złotych długo nagrywałem tym mikrofonem, tym mikrofonem i naprawdę robiły dość sporą robotę. Natomiast mam dzisiaj właśnie kolejnego y, Tracera, Trackera, y, takiego już bardziej pojemnościowego prawie, że mogę powiedzieć. I jest to fajny mikrofon. Statyw kupiłem też z, do pięciu dych, fajny, najprostszy y, statyw, Był unboxing, był montaż na filmie, więc jak ktoś nie wie, o co chodzi, to odsyłam, znajdźcie sobie w moim wideo, na pewno gdzieś tam unboxing jest. Przede wszystkim kolejną ważną rzeczą, jeśli chodzi o gracza, jest to, aby gracz miał wygodne siedzenie, ponieważ jak wiecie, granie wiąże się długie siedzenie, niekiedy nagrywanie po prostu wieczorami. I wiecie, no i siadacie na, nie wiem, no siedzicie na taborecie, nie chcecie się oprzeć, ale się na, na taborecie nie oprzecie, albo siedzicie na jakimś krześle, które się za chwilę wam rozwala. Polecam wam przede wszystkim e, kupić jakieś wygodne krzesło, no może być, jak już tak naprawdę jesteście, jesteście inwestorami życia, Januszami biznesu, no to naprawdę sobie inwestujcie w jakieś Diablo i tak dalej, to możecie. Ja mam najprostsze krzesło, e, kupiłem sobie w Jysku za jakieś czterysta złotych. Unboxing też jest na kanale, gdzieś tam możecie sobie opinię sprawdzić tego prostego fotela. On ma też taki charakter gamingowy, właśnie szukałem taki, żeby był prosty fotel, normalny, a z charakterem gamingowym. I ma nawet charakter gamingowy. I powiem wam, że daje, zdaje egzamin pod moje siedzenie długie na komputerze, jak się kiedyś zdarza, no teraz już mniej ostatnim czasem. I powiem wam szczerze, że zdaje egzamin. Nie musi być to jakieś krzesło z wyższej półki, że Diablo do tysiąca złotych. Może być to takie po prostu proste, ale takie, żeby było, jak chcecie, jakieś zwykłe krzesło, takie biurowe, ale z designem gamingowym, to są takie, są takie, widziałem w różnych Agata Meble są, są takie rzeczy. Następną sprawą, jak już mam mówione, że potrzebujecie statyw, żeby zamontować wasz mikrofon i potrzebujecie mikrofonu chociaż, chociaż w miarę dobrej jakości mikrofon, żeby to chociaż ten mikrofon spełniał swoją rolę, a nie było jakieś pierdzenie, szumy i tak dalej. Bo są różne takie mikrofony, uwierzcie mi, już przetestowałem trochę tych mikrofonów i słuchawek z mikrofonami i naprawdę czasami pożal się Boże. Krzesła też są adekwatne takie, żeby po prostu wam było wygodnie, wygoda podczas gry. No i oczywiście nasz, yy, nasza kamerka. No i nasza kamerka jest yy, tutaj też kluczowym aspektem yy, w naszych wideo. Yy, oczywiście mówię to znaczy, jestem na płaszczyźnie gamingowym, ponieważ twórcy czasem się godzą na to, żeby udostępnić swoje, swój wizerunek poprzez udostępnienie nam go poprzez kamerkę internetową. I teraz kamerka internetowa, nie będę tu robił żadnych reklam, bo ja nie mam, miałem, mam tu jakąś kamerkę internetową, ale to jest słaba jakość naprawdę, tego właśnie korzystam z mojego pseudo GoPro, tylko z kamerki sportowej. I powiem wam szczerze, że ona wyrabia, ale kiedyś na pewno w przyszłości wymienię to na normalną kamerkę internetową z dobrą jakością, to wam obiecuję, będę już powoli zaczął inwestować w sprzęt. Tak jak obiecałem, że ten projekt inwesto-, inwestujemy w sprzęt zacznę.
E, idąc dalej, właśnie ta kamerka jest też kluczowa, bo jeśli naprawdę się decydujecie na pokazanie swojego wizerunku, tak jak ja to zrobiłem e, kiedyś tam w nagrywając któryś odcinek, zdobyłem kamerkę, to byłem ucieszony. I powiem wam, że jakość nie tylko samego materiału waszego odcinka musi być dobra, ale też jak już się godzicie na to, że na tą kamerkę, to wasza kamerka też musi spełniać wymogi jakościowe, bo no sorry, no ale jeśli będziecie mieć taką kamerkę, że będzie wyglądało to jak jedna wielka pikseloza, no
To tak sorry Winnetou, ale to tak, to tak nie działa, to tak, tak, tak nie może wyglądać.
to musicie po prostu zaprezentować się już na starcie, ja mówię teraz o początku, że już na starcie, jeśli się godzicie kamerkę, od razu wiecie, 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 że chcecie z kamerką zacząć, no to po prostu musicie mieć wszystko naj, naj, naj. Ja nie mówię, żebyście kupowali wszystkiego za ileś tam set złotych. Możecie naprawdę tanio kupić do pięciu dych takie fajne, naprawdę porządne sprzęty. Ten. No i właśnie przejdźmy do naszego już y, ważnego aspektu, jakim jest jednostka centralna, czy tam jak to tam woli, komputer. Y, komputer nie musi być, nasza jednostka centralna, nasz, y, nasze centrum dowodzenia nie musi być y, jak komputer z NASA,
Damn! Put your glasses back on.
że po prostu pff, pff, wszystko działa jak rakieta, że po prostu za chwilę by miało być odliczanie, odlecieć w kosmos. Bo takie komputery są. Ale powiem wam szczerze, że do gamingu komputer musi być mocny. No mój już nie jest taki już mocny, ale jest taki średni, średniej klasy komputerem. Taki dobry komputer, tak naprawdę, tu już muszę wam cenę niestety wam sprzedać, bo to jest bardzo istotne. Dobry komputer gamingowy zaczyna się od pięciu tysięcy wzwyż, wzwyż, bo liczmy się z tym, że wzwyż. Są tacy już hardkorzy, którzy już yy, ich ceną wyjściową, jeśli chodzi o komputer gamingowy, yy, no to jest tak dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy to jest na starcie. No i po to oczywiście jakieś, albo robią składaki, więc składaki robią w tańszy sposób, ale dobre części wkładają, więc też tak do paru tysięcy, do tych pięciu tysięcy się mieszczą. Więc jak nie chcecie być po prostu, prze, po prostu przepłacić za dużo dziesięć tysięcy na komputer, bo bo znaczy, że kurde, no
Nie dam w życiu dziesięć tysięcy na, na, dziesięć kafli na jakiś komputer, nie?
ja chcę sobie tylko trochę pograć. Więc pięć tysięcy to jest taka optymalna cena, jeśli dla początkowych graczy, takich po prostu ludzi, którzy po prostu chcą tylko sobie nagrywać gaming, i, ale nie potrzebują jakiejś hiperturbo rakiety kom-, komputera. Ale mimo wszystko do gamingu musicie się liczyć do tego, z tym, że wasz komputer musi być mocny, musi trzymać pion, trzymać poziom. Chodzi też tutaj o jakość nagrania, bo gry są takie teraz wymagające, że one mają czasami, zależy też jaką grafikę sobie ustawiacie. Jeśli nagracie w sześćdziesięciu F P S i chcecie nagrywać, i to jest właśnie, to jest priorytet, że chcecie nagrywać czasami Full H D, chcecie, chcecie po prostu nagrywać te sześćdziesiąt klatek mieć dodatkowych w waszym materiale i montujecie też dodatkowo w sześćdziesięciu klatkach i po prostu Wszystko, wszystko naj, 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 no to podstawą jest duża, ilo-, duża ilość ramu, dobra pamięć i wszystko, wszystko, wszystko. Karta graficzna, przede wszystkim karta graficzna to jest podstawa, jeśli chodzi o dobrą, uzyskanie dobrej, jak najlepszej jakości, aby nasz widz był po prostu zadowolony jakość, jakością naszego materiału. Następną rzeczą, jaką na początek pierwszy dzisiejszy odcinek jest taki dość długi, ponieważ to jest same podstawy, czym jest tak naprawdę YouTube i z czym to się je, a więc yy, płaszczyznę gamingową mamy omówioną, a płaszczyzna vlogo, vlogowa, czyli po prostu jestem sobie takim, dajmy takiego przykład takiego youtubera jak Friz. Friz po prostu nie nagrywa gier tak naprawdę, on tylko streamuje tak sobie te Fortnite, ale tak załóżmy, że Friz, nie wiem, nie żeby jakoś reklamował, czy po prostu ten, ale po prostu taki pierwszy lepszy przykład mi przyszedł do głowy. No i załóżmy, że Friz sobie nagrywa jakiś tam lifestyle, takie różne życie swoje codzienne, ale tutaj już nie ma żadnego gamingu, tu i tak dalej. Tutaj bardziej, jeśli wybieracie właśnie samą y, po prostu swój jakby kanał jako vlogerski, to tu waszym priorytetem jest przede wszystkim dobra jakość y, nagrania, czyli dobra, dobra kamera. Dobrą kamerą może być dobry aparat, yy, aparat z dobrym obiektywem. Tu musicie niestety zainwestować przede wszystkim w dobry aparat, yy, z dobrą jakością i przede wszystkim w dużo, dużo dobry obiektyw yy, i tak dalej. Yy, potem właśnie jakieś ewentualnie jak nagrywacie vlogi, no to potrzebujecie jakieś yy, te boksy, w każdym razie, no w każdym razie oświetlenie dobre. Bo niekiedy zdarza się tak, że coś nagrywacie i potrzebujecie naprawdę dobrego oświetlenia, bo z, albo jak siedzicie teraz, jak, jak ja teraz, nie wiem, siedzicie w swoim pokoju i chcecie nagrać po prostu normalny, nagrywacie normalne materiały, takie jak ja teraz opowiadam i też potrzebujecie właśnie te oświetlenie dobre, to też jest właśnie podstawą. Czy to w gamingu, w ogóle na YouTubie ważne jest też oświetlenie. Tego nie podkreśliłem w gamingu, jak i w ogóle w vlog, vlogowym. Po prostu nagrywając yy, wasz materiał potrzebujecie też, żeby jak was widz już widzi na tej kamerce, to też żeby was widział i też ważne jest właśnie to oświetlenie yy, takie dość dobre, w miarę dobre, wydajne, żeby po prostu jakoś to miało ręce i nogi. No tak już mamy też podkreślone to oświetlenie, które też jest yy, nie do pominięcia aspektem, jeśli chodzi o też na YouTubie. To przejdźmy po prostu już to, o co miałem mówić, jak dobrze zacząć, jak dobrze wystartować. No to w ogóle to przechodzicie, macie już ten sprzęt, czy macie tą kamerę i jak teraz zacząć, aby wasz yy, widz na po pierwszym odcinku już był zaciekawiony waszym contentem. Jak przekonać widza do was.
Z mojego doświadczenia, tak sześć lat już mi idzie, już sześć lat idzie na YouTubie. Nie jestem jakimś ekspertem, mówię, jestem takim żółtodziobem, też jestem na takim poziomie jak wy. Tylko się się chwalę, ja się tylko tak może nie co chwalę, ale chcę wam podzielić się z waszą tą, z wami tą wiedzą, jaką już zdobyłem. I przede wszystkim ważne jest to, ważne jest to, aby po prostu... No czekajcie, to oświetlenie, bo właśnie oświetlenie tutaj kamerkę troszeczkę trzeba. No ważne jest to przede wszystkim, moi drodzy, aby materiał nie był zbyt długi. To jest ważne. Jeśli materiał nie jest zbyt długi, to jest dobrze. Bo czasami nawet może być krótki materiał, a możecie po prostu... I też ważny drugi aspekt jest treść. Treść musi być związ-, zwięzła, jasna i prosta w odbiorze, bo możecie nawet nagrać dwadzieścia minut i tak naprawdę nic tam naprawdę ciekawego nie powiedzieliście i wasz widz wyłączy już po, na przykład po paru sekundach czy po minucie. Albo możecie nagrać też nawet krótki odcinek i też może być słaby, jeśli chodzi o treść. Bo ważne też jest właśnie nie tylko samo to, że wchodzicie i wasz wizerunek, ale też jest ważna treść. Przesłanie waszego filmu. Jeśli przesłanie waszego filmu jest adekwatne i nie robicie tak naprawdę w bambuko swojego widza, czyli że napisaliście, że yy, ukradli mi tysiąc złotych, a tak naprawdę nic w tym, w tym materiale, yy, na przykład vlogerzy tak robią, że ukradli mi tysiąc złotych, a naprawdę to był jeden wielki fake. To też nie jest dobre, ponieważ wasz widz, no przede wszystkim młodsza widownia jest na to na bardzo uczulona, że o, ukradł mu tysiąc złotych, to trzeba to obejrzeć. No i ogląda, ogląda i nagle, gdzie to tysiąc złotych ukradzione? I okazuje się okazuje, że to nie jest jakieś tam ukradzione tysiąc złotych, tylko czasami jest to po prostu takie y, naciągane, albo czasami się to dzieje, na przykład ta sytuacja, co jest w tak zwanych ogwiazdkowanych, czyli macie tytuł, macie nazwę na przykład serii, tytuł i jest, są takie jeszcze gwiazdki, takie jakby adnotacje, że nie wiem, yy, ukrad-, yy, nie wiem, spaliłem się w lawie, albo nie wiem, uciekam, yy, uciekałem przed, uciekłem przed policją, o. I takie właśnie rzeczy. I niby się niektóre się rzeczy dzieją, ale niektóre rzeczy są ustawione i to wiadomo, i tak dalej, i tak dalej. Ale chodzi o to, że po prostu naszego widza też, przede wszystkim, trzecia ważna rzecz, nie oszukujemy, nie oszukujmy naszych widzów. Róbmy raczej takie materiały, gdzie naprawdę ten nasz widz będzie wiedział, że my tutaj naprawdę nie robimy jakiegoś tutaj sztucznego kabaretu ze swojego kanału, bo naprawdę to też świadczy o nas, że jak na YouTube, tak i w życiu możemy yy, nas mogą odbierać za jakichś po prostu ludzi, którzy po prostu nie jesteśmy godni zaufania. Ponieważ tak na YouTube nie można raczej, ja tak raczej nie robię, żeby oszukiwać swoich widzów, czyli na przykład napisałem, że ukradli mi, na przykład, ukradli mi tysiąc złotych i tego naprawdę tego na tym moim materiale nie ma, albo ukradli mi tysiąc złotych, ale tak naprawdę nie jest to jakieś, yy, że ktoś mi wziął i buchnął tysiąc złotych, tylko jakoś tak to dziwnie w sposób zostało przedstawione. Więc też musicie na to zwracać uwagę, yy, na to, co wy w ogóle przekazujecie te, yy, ten. I właśnie czwarta rzecz ważna, Ta wasza treść nie może być przede wszystkim wulgarna, nie może być, przedstawiać treści, bo jak wiecie, polityka YouTube'a jest naprawdę bardzo mocno zaciśnięta, jeśli chodzi i oni są bardzo uczuleni, YouTube jest bardzo uczulony na jakiekolwiek złe przejawy jakiejś agresji, jakiegoś, no różnych takich, wiecie, takich sytuacji, gdzie pojawia się złość. No po prostu YouTube stara się teraz zrobić taką czystkę. Pamiętacie, była sytuacja z patostreamerami. I wiecie, tutaj YouTube zrobił ostrą, ostrą jatkę, T V N też zrobił ostrą jatkę z tym wszystkim. I powiem wam, YouTube poszedł ku dobremu i adekwatnie po prostu ten. To jest ważne, żeby wasze treści też miały, nie miały podtekstów jakichś tam yy, typu... Bo dużo youtuberów oglądałem i tam jest niestety przesycone yy, na tym właśnie biją wyświetlenia, tego właśnie to mnie boli, że biją wyświetlenia na tym, gdzie ma, młodsi widzowie muszą ob-, ob-, oglądać, jak się mućkają na odcinku. Niektóre rzeczy też są w takie filmy, gdzie są podteksty, takie na przykład, yy, czy w tytułach. Przede wszystkim unikajcie, żeby w tytułach, w miniaturkach, bo w miniaturkach, czy już nawet w waszym materiale nie znajdowało się treści nieodpowiednie, ponieważ no wasi młodsi widzowie, bo to właśnie mówię o młodszych widzach, bo to już tam starsi, to już może jeszcze, może nie bardzo, ale ci młodsi widzowie chłoną jak gąbka. Ja już o tym wiele razy mówiłem w swoim Co piszczy w YouTubie i uważajcie, co wy w tych filmach swoich, jakie treści przekazujecie, ponieważ wasi widzowie naprawdę, naprawdę są skłonni powtórzyć. Wiem, wielu ludzi w swoich materiałach podkreśla, więc czasami też ważne jest to, piąte, piąta rzecz, jaka jest ważna w waszym filmie, który nagracie, na, jeśli coś uważacie, żeby wasz widz nie zrobił tego, nie powtórzył po was, nie małpował waszych zachowań, bo może być to niebezpieczne zagrożenie dla jego zdrowia lub życia, to napiszcie to w materiale i dajcie takie ostrzeżenie na samym, na samym początku, nigdzie tam w środku, na samym początku materiału. Uwaga, treść, ta, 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 że jeśli treści mogą, te, ten, ten materiał może zawierać treści wulgarne, jeśli ci się nie podoba, ta, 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 to, to możesz po prostu wyłączyć, albo, albo po prostu podkreślić, że ogląda na własną odpowiedzialność. To też może być. Ale też ważne jest to, żeby właśnie jakieś, nie wiem, eksperymenty niebezpieczne, bo są takie kanały, gdzie na przykład robicie content eksperymentów, nie wiem, z jakimiś środkami trującymi, toksycznymi, ale wy macie na to po prostu odpowiednie warunki, odpowiednie przygotowanie do tego odcinka, że możecie po prostu pracować w bezpiecznych i sterylnych warunkach. To przede wszystkim podkreślcie to, żeby wasi widzowie, wasi adresaci nie powtarzali tego czynu w swoich domach, w swoich po prostu, no w swoim gronie.
To jest ważna rzecz. Szósta rzecz, jaka jest ważna w waszym filmie, żeby w ogóle wasz film na dzień dobry, pierwszy, po pierwszy ten, żeby osiągnął sto wyświetleń na przykład i was, was to motywowało, motywowało, to jest to, żeby na filmach też być uśmiechniętym, nie, pokaz-, nie, nie być takim sztucznym, żeby widzowi pokazać, a dzisiaj może jestem, byłem dzisiaj wkurzony, ale będę się śmiał na, na siłę. Po prostu pokazujcie swoje emocje na tyle, żeby wasz widz czuł, że no po prostu jesteście z nim szczerzy, szczerzy do końca, czyli po prostu tak jak mówiłem, o tym, żeby nie oszukiwać swoich widzów. Jeśli naprawdę nie jesteście w stanie emocjonalnie, yy, nie jesteście po prostu jeszcze gotowi na nagrywanie, to znaczy, że nie wiem, coś się wydarzyło, to najlepiej sobie odpuścić jeden czy dwa dni nagrywania, żeby się uspokoić emocje i dopiero wtedy nagrywać, bo też ważne, żeby nie nagrywać w jakiejś nerwacji też, bo wasz widz po prostu może nie, nie, po prostu nie polubić tego, że nagle nagra-, nagracie w jakimś popłochu czy coś. To jest ważne, żeby też nie pokazywać jakichś yy, sztucznych emocji, żeby te emocje też, żeby wasz odbiorca wiedział, że jesteście po prostu autentyczni, że nie, nie jesteście jakby, nie macie dwóch masek, że masek, yy, maski youtubera, który po prostu jest wesoły, a w rzeczywistości jest smutas. Po prostu nie możecie pokazywać też takich yy, rzeczy. No i podsumowując dzisiejszy materiał, mam nadzieję, że wam pomogłem po prostu zrozumieć YouTube'a, jak w ogóle na nim zacząć. Ważne jest to, żeby wasz materiał naprawdę był ciekawy. To jest po prostu chyba adekwatne do tego wszystkiego, żeby yy, zacząć dobrze na YouTube. Wasz materiał musi być przede wszystkim podstawa być ciekawy. I jeśli chcecie więcej takich materiałów, ciężkich rozmów, bo to naprawdę ciężkie rozmowy, może w następnym materiale poruszymy już sam y, aspekt montażu, bo, bo wiele mnie osób prosiło, żebym nagrał instruktażowy krótki y, filmik, jak fajnie montować film, jak zachęcić widza montażem. Więc mam nadzieję, że chociaż wam troszeczkę rozjaśniłem y, płaszczyzny YouTube'owania, jak na nim zacząć i w ogóle. Bo naprawdę zacząć na YouTubie nie jest trudno wrzucić, y, nagrać film i wrzucić. Ważne to jest to, żeby jak już zaczynacie z montażem, bo jak się zaczynacie bawić montażem już przy pierwszym odcinku i trochę się na tym znacie, no to fajnie, a jeśli troszkę się na tym nie znacie, to polecam sobie poradniki. Poradniki na YouTubie jest, jest mnóstwo. Jaki dobry program jest do montowania? Yy, jaki jest dobry program do nagrywania gier, do nagrywania jakiego czegokolwiek. Yy, I w ogóle jest dużo ładnych poradników, jak naprawdę na tym YouTubie, jakie sprzęty, bo jeśli chodzi o was sprzęt, czy do komputera, ten gaming do gamingu, czy do tego, do vlogowania, jakie, jakie kamery kupić i tak dalej. Wszystko możecie sobie w internecie znaleźć, jakieś adekwatne pod was yy, wymagania, jakiś sobie ustalić yy, cennik i tak dalej. Nie wszystkiego. Przede wszystkim musicie, i to jest ostatnia rzecz, jaką ten, sorry za dzisiejszy dłuższy odcinek, ale to po prostu, bo początki YouTube'a są dość dużo, można o nich opowiadać, ale ważne jest to, żebyście się określili, co tak naprawdę chcecie e, nagrywać. Co tak naprawdę chcecie pokazywać swoim widzom. Czyli e, Tamto już zamknęliśmy, a teraz jest ważne w sumie, to powinno, to powinno być przeze mnie powiedziane już na samym początku. Czyli zanim w ogóle zaczniecie nagrywać na YouTubie, pierwsza ważna rzecz, yy, którą po, powinniście sobie uświadomić, co chcecie nagrywać, czyli co chcecie, jaką treść chcecie przekazywać. I ostatnia rzecz, yy, jaka jest też ważna, co tak, jaką nazwę musicie wymyślić kanału, czyli wasza nazwa kanału musi być adekwatna z waszymi treściami, jakie chcecie przekazywać. No moja jest oczywiście yy, przemyślana nazwa od początku aż do końca i treści są też związane z moją nazwą, więc to też ważne, żeby treść waszych filmów była związana z, yy, adekwatna do waszej nazwy, waszego nicku kanału. No to tyle, mordeczki, dziękuję wam serdecznie za uwagę, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subika plus yy, dzwoneczek i komentarzyk miły na, na dole. Na razie, trzymajcie się, cześć.